Siemaneczko, jestem Game Mode jeden, a to jest pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w, Zagrajmy w, Mine-, w Minecraft na bloczku. W tym odcinku będzie, będę pokazywał ogólnie cały serwer, wyspę moją. To teraz jestem aktualnie w sali komend, ale komend już nie będę pokazywał, bo to nie będę, nie będę was tym zanudzał. Zaczniemy od... Tam jest sklep dla V I P-ów. Zaczniemy od sklepu. Po tej stronie jest skup, a po tej się kupuje. Takie są itemki. Tu są kwiatki tylko. Tu jakieś nasionka, coś do jedzenia. A tutaj, tutaj są wszystkie surowce. Tam są podobne, tylko że, tylko że tam się sprzedaje. O, tak. Teraz chwila. Trochę laguję. Okej. Tutaj jest arena P V P. Oczywiście nie będę tam już skakał, bo jeszcze mnie zabiją, mam trzydziesty drugi level. Tam jest parkour, nie jestem pewien, czy jest dokończony, chyba jeszcze nie. W budowie aktualnie. Pokaż. Teraz przejdziemy do wyspy. Spawn na, spawn na wyspie mam taki. Sklep jest oczywiście automatyczny. Te spawnery różne są. Tutaj informacje o sklepie różne. Tutaj parkour w budowie. O, pokażę. Taki. Dobrze. Tam jest takie podwórko w trakcie budowy, tam dalej buduję. Tutaj jest staw do łowienia ryb. Tutaj sobie można kupić wędkę za czterdzieści pięć złotych. Wstęp, tutaj jest staw. Wstęp na staw jest za sto, za sto pięćdziesiąt złotych. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że będziecie grali też na bloczku. Może będziecie przychodzili nawet do mojego sklepu i zachęcam do grania. Do, do grania.